Oba nasze kraje, Polska i Węgry, poprzez długie wieki związane wspólną historią, zarówno pełną chwały, jak i dziejowych dramatów, mogą być dla wielu państw prawdziwą linią odniesienia. Poprzedni reżim komunistyczny objął swym zbrodniczym działaniem także dwa nasze miłujące wolność narody. Również w obecnych czasach globalna wersja zarządzania narodami oparta na zaawansowanych technologiach staje się dla Polaków i Węgrów ogromnym wyzwaniem. Kryzysy polityczne, kreowane dla potrzeb globalnych graczy i emitentów pieniądza, mogą mieć bardzo różne oblicza. Przybierają postać pandemii, zerwanego łańcucha dostaw surowców, absurdalnych regulacji ekologicznych, wydumanej walki z klimatem, obłędnej ideologii zrównoważonego rozwoju, niszczenia tradycyjnego modelu rodziny, demoralizacji dzieci, masowego sprowadzania imigrantów z krajów islamskich do Europy, czy w końcu straszliwych konfliktów zbrojnych, jak obecnie na Ukrainie i w Palestynie. Nie zgadzamy się na polityczny dyktat ponadnarodowych organizacji. Węgry, Polska i inne państwa narodowe mają święte, odwieczne prawo do decydowania o swoim losie i swoich wewnętrznych regulacjach. Köszönöm szépen! Hajrá Magyarország!